Witam serdecznie. Zapraszam po raz kolejny na spotkanie z winem tygodnia, a ponieważ zbliża się czas szparagów, więc dobraliśmy wino, które świetnie pasuje do tej królewskiej jarzyny. Winem tym jest Sauvignon Blanc z Weingut Waberer z Mistelbach z regionu Weinviertel. Mistelbach leży w pobliżu Poysdorf, miejscowości, która jest Państwu doskonale znana, bo leży na szlaku samochodowym do Wiednia i na południe Europy. A sam Aleksander Waberer chętnie uprawia ten szczep, ma aż 1,5 hektara, to jest dość dużo. Kolejną atrakcją tego wina jest to, że zostało ono wybrane jako najlepsze wino na lato w konkursie magazynu Winaria, który się ukazał właśnie parę dni temu na rynku. Jest to bardzo cenne wyróżnienie, bardzo ważne wyróżnienie i za chwilę przekonamy się, jak to wino smakuje i jak wygląda. Wino ma piękny, klasyczny nos, czyli pokrzywa, czyli czarna porzeczka, czyli mokra trawa. Nie mówię o takim klasycznym, co się czasem mówi, że kocie siki, bo tutaj tych kocich sików nie czuć. Ale nos jest bardzo intensywny, bardzo intrygujący i zapraszający do wypicia. Barwa jest bardzo lekka, to znaczy żółto, znaczy słomiano-zielonkawa. Wino ma 12% alkoholu, więc właśnie tą lekkość ma. W ustach bardzo żywa kwasowość, dobry owoc, dobra równowaga. Jest i marakuja, i troszkę mango, i może też troszkę czarnej porzeczki. Wino o dobrej strukturze, dobrej pijalności. Na pewno to wino będzie Państwu do szparagów i nie tylko do szparagów, bo świetnie sprawdzi się również z rybą, ale wybór i do ryby, i do szparagów jest absolutnie fantastyczny.
Przejdziemy teraz do opisu technicznego tego wina. Tak jak już wspominałem wcześniej, ma 12% alkoholu, czyli jest lekkie, 7,1 grama kwasu winnego i 1,1 grama cukru. Więc rzeczywiście wino dobrze kwasowe, rześkie i takie ma być wino na lato i takie ma być wino do szparagów. Aleksander Waberer ma ciekawe nasadzenia tego szczepu, gdyż on pomieszał na jednej działce rośliny pochodzenia styryjskiego i rośliny pochodzenia z Doliny Lary. I są zasadzone razem i zbiory są robione razem. Oczywiście winifikacja jest w stali, bo takie ma być lekkie wino na lato, klasyczne, bez dodatku beczki. Aleksander Waberer jest stosunkowo nowym producentem w naszej ofercie. Mamy go zaledwie ponad pół roku. Spotkaliśmy się na targach gospodarczych w Wiedniu i zachwyciło mi jego wino Gelber Traminer i to był powód, że zaczęliśmy sprowadzać od niego wino i ten Gelber Traminer rzeczywiście ogromnej rzeszy naszych klientów bardzo smakuje i też zapraszam do ewentualnych zakupów tego wina. W tle widzimy zbiory winogron właśnie w regionie Weinviertel. Tak jak to wygląda, jest piękna jesień, ludzie tną te winorośla, widzimy klasyczne piwniczki winne. Warto też tam pojechać, warto to zobaczyć i spróbować lokalnych win. Dziękuję.